A właśnie, powiem teraz o początku sesji. Stylistka pokazała mi ubrania, które dla mnie wybrała. Niektóre bardzo mi się podobały, jednak okazało się, że są troszkę za duże, więc wzięłam je do przymierzalni, przypięła kilka agrafek z tyłu, tak żeby nie było widać podczas sesji i okazało się, że bardzo fajnie na mnie leżały. Tutaj widzicie profesjonalną wizażystkę, która wykonuje mi makijaż. Makijaż był bardzo wymagający, więc zajęło to sporo czasu, po czym już czułam wszystkie kości. Na końcu dziewczyny zajęły się moimi niezbyt układającymi się włosami, ale dały radę i efekt końcowy był naprawdę fajny. Pierwsze zdjęcia były z rowerem. Na początku fotograf poinformował mnie, jak mam się zachowywać na planie, jakie pozy przyjmować, jak się ustawić z rowerem, żeby było wszystko dobrze widać. I najważniejsze to jak się ustawić i co robić, żeby nie wyjechać z kadru, ponieważ miejsce było naprawdę ograniczone. Ostatnie poprawki makijażu i możemy zaczynać zdjęcia. Pierwsze zdjęcia bywają czasochłonne. Fotograf chodzi tam i z powrotem, poprawia wszystkie światła, każe stać nam czasami nieruchomo, żeby sprawdzić, jak pada cień. Jednak efekty widać w końcowych zdjęciach, więc warto być cierpliwym. Znam się z fotografem z poprzedniej sesji, z konkursu Metamorfoza, więc bardzo dobrze się rozumiemy. Podczas sesji niezwykłe było skakanie na rowerze. Było bardzo mało miejsca na planie, miałam wyznaczone miejsce, w którym powinnam się zatrzymać, co było nie lada wyczynem. Jeszcze trzeba było w tym momencie podskoczyć na rowerze, przez co się bardzo zmęczyłam, a nawet nabiłam siniaka. Druga sesja odbywała się na białym tle, wśród kwiatów, leżałam na podłodze, miałam małą poduszeczkę pod główką. Sesja była bardzo delikatna i subtelna, ponieważ chodziło o zareklamowanie produktu Lady Speed Stick Aloe. Dużym wyzwaniem było to, że miałam pod głową malutką białą poduszeczkę, która była zakryta włosami. Nie można było dopuścić do tego, żeby podczas zdjęć było ją widać. Podczas poprawiania makijażu nie mogłam nawet drgnąć. Na początku się przestraszyłam, bo fotograf wpadł na pomysł, że będzie robił mi zdjęcia z drabiny. Drabina była dość niestabilna i bałam się, że wpadnie albo na mnie, albo sam zrobi sobie krzywdę. Ciekawe było to, że stylistka wpadła na pomysł rozrzucania kwiatów podczas sesji siedzącej. Musieliśmy zrobić kilka prób, nim nam to wyszło, ale myślę, że efekt jest fantastyczny. Podczas trzeciej sesji był klimat klubowy, wieczorowy. Chcieliśmy zareklamować wariant Lady Speed Stick, który nie zostawia śladów na ubraniach. Fotograf wpadł na bardzo szalony pomysł zrobienia nietypowego oświetlenia. Pod koniec sesji byłam już trochę zmęczona, jednak udało mi się znaleźć resztki energii, żeby potańczyć trochę przed obiektywem. Akurat tego wymagała ta sesja, miało być klubowo, wesoło i tanecznie. Jednym z problemów była bardzo wąska sukienka, którą miałam podczas sesji. Krępowała ona niektóre ruchy, ale myślę, że udało mi się pokazać, że było mi w niej wygodnie. Podsumowując sesję, uświadomiłam sobie, że tak jak kiedyś zdecydowałam się zawodowo uprawiać sport, tak teraz chciałabym się na poważnie zająć fotomodelingiem. Oczywiście nie mam zamiaru rezygnować z jazdy na rowerze. Wkrótce jadę na zawody, więc pokażę Wam, co tam się działo.